Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj drugi filmik na temat nawrotowej dyskopatii. Otóż u pacjentów po operacji mikrodiscektomii czy usunięcia przepukliny dyskowej nasuwa się pytanie, jakie są czynniki ryzyka powstawania takiej nawrotowej dyskopatii. Otóż dokładnie literatura nie udowadnia, które dokładnie czynniki powodują nawrót dolegliwości, jednakże są takie pewne czynniki, które podejrzewamy, że są związane z tą patologią. Najczęściej to, co się podaje, to jest pierwsze, to jest młody wiek, płeć męska, ale przede wszystkim otyłość, cukrzyca. Z innych to nieprawidłowe zachowanie po operacji. To znaczy, że pacjenci zaraz, kiedy te dolegliwości po mikrodiscektomii ustępują, czyli ten silny ból do nogi ustępuje, nagle bardzo szybko albo wracają do funkcji, czyli na przykład do podnoszenia ciężarów, do nieprawidłowych ruchów, na przykład ruchów skrętnych. To też jest czynnikiem ryzyka nawrotowej dyskopatii. Z innych takich anatomicznych to wiemy to, co jest podawane, kiedy występują kręgi przejściowe w odcinku lędźwiowo-krzyżowym, czyli jeżeli w odcinku na przykład kości krzyżowej mamy jeszcze dodatkowy niewielki dysk, czyli taka anomalia rozwojowa. To są takie czynniki predysponujące. Bardzo Wam serdecznie dziękuję.